Referendum, które odbyło się dwudziestego piątego sierpnia w Nidzicy, przeszło już do historii. Zbyt niska frekwencja wśród głosujących zadecydowała, że burmistrz oraz radni pozostali na swoich stanowiskach.
Dziękuję za zaufanie, którym mnie obdarzono, bo to jest bardzo, bardzo istotne. Oczywiście jest to e, również taka żółta kartka. Ja się w pełni zgadzam, że każde, każde referendum, każde niezadowolenie społeczne no, łączy się z jakimś kolejnym obowiązkiem, czyli no, trzeba dociec przyczyn tego niezadowolenia i te przyczyny usunąć.
Grupa referendalna zarzucała burmistrzowi i Radzie Miejskiej między innymi odpowiedzialność za zły stan boisk przy Zespole Szkół Ogólnokształcących w Nidzicy. W rzeczywistości władzę nad tym miejscem obejmuje powiat nidzicki. Referendyści musieli sprostować rozpowszechnione przez nich błędne informacje.
Trzeba poprawić politykę informacyjną, czyli więcej mówić, więcej rozmawiać z ludźmi, więcej informacji w taki prosty sposób nieurzędniczy przekazywać mieszkańcom.
Pełnomocnik grupy referendalnej Andrzej Nikowski odmówił komentarza w sprawie zakończenia referendum, tłumacząc się obowiązkami służbowymi. W jego imieniu przemówił rzecznik prasowy, który już nie miał oporów co do wygłoszenia stanowiska.
Przegrało całe miasto i cała gmina. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości. W każdym razie podziękowania ogromne refer- inicjatorom referendum i wszystkim, którzy się w to angażowali, a przede wszystkim za odwagę tym, którzy poszli. Może zbyt mało reklamy telewizyjnej, no ale niestety grupa referendalna nie była przygotowana finansowo na tego rodzaju działanie, w związku z czym wyszło jak wyszło.
Mieszkańcy Nidzicy zostali w pewien sposób wywołani do odpowiedzi. Zareagowaliśmy, zapytaliśmy ich, jak oceniają wyniki referendum.
Wolałabym, żeby ktoś przyszedł taki, który, yy, proszę panią, by coś zrobił dla tego miasta, bo przecież kompletnie nic się nie robi już od lat.
Myślę, że dużo rozsądnych ludzi, jak również i sporo niezadowolonych z tego urzędowania, ale rozsądnych dlatego, że przez półtora roku, gdyby był następny, nie zrobi już nic. Wziąć pod uwagę należy, uważam, że to jest już koniec roku. Budżety dawno ustalone. To, to było nie, nie w porę zrobione.
No niby ludzie tak zdecydowali, no. Nie przyszli, no nie przyszli.
Jestem zadowolony z tego, że nie ma żadnego wyniku, tak? Bo to o to chodziło.
Małe miasteczko, każdy każdy zna wszystkich, tak.
To są skutki.
Nasza sołtyska nawet nie poinformowała, że jest referendum w Młynie, w Łynie, tylko w ogóle było tak pod płaszczykiem ukryte, że jest niby w Nidzicy dwudziestego piątego. No ale widzi pani, ja w takim stanie to ja do Nidzicy naprawdę, choćbym nie chciał, to bym nie mógł jechać. To było tak jakoś pod płaszczykiem wszystko ukryte, ładnie, pięknie, cacy glacy, a nikt nic nie wiedział.
I niech zostaną to ci, co byli, a nie drudzy się pchają, niech się wezmą za swoją robotę, co popierniczali ją.
Dużo ostrych słów i prowokacji. Tak przebiegał okres przygotowawczy do referendum. Pomimo jego pozytywnego, bądź co bądź, zakończenia dla burmistrza, jego wizerunek niewątpliwie został nadszarpnięty, a o tym nidzickie społeczeństwo z pewnością łatwo nie zapomni.
Po raz drugi radni Rady Miasta w Ostródzie pochylili się nad wnioskiem burmistrza w sprawie odwołania skarbnika miasta. Czesław Najmowicz podtrzymał, że utracił zaufanie do swojej podwładnej. Jeden radny stwierdził, że burmistrz miał jeszcze inny powód, który przedstawił w artykule prasowym.
Co to za niektóre działania ewidentnie szkodzą i są na niekorzyść miasta. Poza tym, jeżeli jakaś pracownica wysokiej rangi w urzędzie, skarbnik miasta, e, określana jest takimi stwierdzeniami, to jest to e, rzecz, która wykracza dopuszczalne ramy. To należałoby radnych na komisji też objaśnić, co też takiego się stało, że nie zawiadomił pan prokuratury, nie spełnił pan swego obowiązku, a chce pan odwołać.
Burmistrz nie komentował wypowiedzi radnych, którzy ostatecznie podczas głosowania opowiedzieli się następująco. jedenastu radnych przychyliło się do wniosku burmistrza, przeciw było dziewięciu, a jedna radna wstrzymała się od głosu. W kolejnym punkcie burmistrz przedstawił kandydaturę Marty Bożenckiej, która przez krótki czas była księgową w spółce Żegluga Ostródzko-Elbląska.
Pani Marta Bożencka ma następujące doświadczenie zawodowe. Od września dwa tysiące trzeciego do kwietnia dwa tysiące czwartego roku była asystentką, sekretarką. Następnie od dwa tysiące piątego roku, czwartego roku do dwa tysiące trzynastego roku była kierownikiem działu rachunkowości spraw pracowniczych, kierownikiem działu rachunkowości, księgową w Przedsiębiorstwie Budownictwa Ogólnego. Obecnie od dwóch miesięcy, od pierwszego lipca jest główną księgową w Żegludze Ostródzko-Elbląskiej Spółka z o o w Ostródzie.
Mimo braku doświadczenia w pracy w jednostkach samorządu terytorialnego, dziesięciu radnych opowiedziało się za powołaniem Marty Bożenckiej na stanowisko skarbnika. Na retransmisję czterdziestej drugiej sesji Rady Miasta zapraszamy Państwa już drugiego września.
W miniony weekend w stolicy powiatu ostródzkiego odbyły się uroczyste obchody trzydziestej trzeciej rocznicy Powstania Solidarności. Tradycyjnie organizatorzy pierwszego dnia postawili na sport.
Chcemy, żeby pracownicy oprócz tego, że jak wrócą do pracy, to siedzieli w domu przed ekranem telewizora albo przed monitorem, żeby też się mogli pobawić. I chyba niebiosa nam sprzyjają, że od lat nam zazdroszczą wszyscy, że jak my mamy tą imprezę, to nie pada. I mam nadzieję, że również będzie tak dziś i jutro, że słoneczko nam będzie przyświecało i pracownicy będą mogli się spokojnie bawić i wypoczywać na świeżym powietrzu.
W ramach siedemnastego turnieju zakładów pracy odbyło się kilka konkurencji sportowych. Uczestnicy grali w piłkę nożną czy też siatkówkę. W ostródzkich obchodach od ponad dziesięciu lat biorą udział związkowcy z Łowicza.
Tu wspaniała atmosfera, dobrze zorganizowani związkowcy, wspaniały, jak widać, pogoda zawsze nam dopisuje. No i w ogóle chcemy tutaj w dalszym ciągu nawiązywać współpracę i, i, i zawody tutaj z pracownikami poszczególnych zakładów. Nawet muszę powiedzieć Państwu, że nawiązały się no, takie bliższe relacje z niektórymi pracownikami. Odwiedzamy się nawzajem w domach, jak również no, Łowicz przyjeżdża do Ostródy, a Ostróda do Łowicza.
dwudziestego piątego sierpnia po mszy świętej w intencji Ojczyzny i Solidarności związkowcy złożyli kwiaty pod pomnikiem Jana Pawła drugiego. Później obchody przeniosły się na bulwar Jeziora Drwęckiego, gdzie można było skorzystać z bezpłatnych porad prawnych, a także pobawić się przy rytmach muzyki. Spotkanie w Ostródzie oprócz dobrej zabawy było okazją do rozmów na temat wrześniowych manifestacji, które mają odbyć się w Warszawie.
Weszliśmy do Unii Europejskiej i ciągle była mowa dialog, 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 były szkolenia, seminaria. Natomiast tego dialogu niestety nie ma, zwłaszcza tam na górze w Komisji Trójstronnej. Stąd też wszystkie centrale po raz pierwszy, to nie tylko, że Solidarność, ale również O P Z Z i Forum postanowiły zawiesić swoją działalność w Komisji Trójstronnej, ponieważ tam nie ma żadnego dialogu.
Nie da się uniknąć. W wieczornych rozmowach oczywiście poruszamy sprawy trudne, również i, i te problemy, które dotyczą nas w życiu codziennym. Nie ukrywam, że boli nas bardzo, że to, co rząd przygotuje dla pracowników Polski, Bardzo nas martwi, będziemy przeciwko temu protestować. Zobaczymy, czy społeczeństwo się włączy, bo przecież nie tylko Solidarność bierze w tym udział, ale myślę, że wszyscy, wszyscy pracownicy, którym, którym jest ciężko.
Manifestacje w stolicy zaplanowane zostały na jedenastego i czternastego września. Związkowcy z Ostródy już zapowiedzieli w nich swój udział.
To jedyne tego typu miejsce w Polsce. Interaktywne Muzeum Państwa Krzyżackiego w Działdowie, które otworzyło swoje podwoje trzynastego sierpnia, już cieszy się dużym zainteresowaniem, bo jest przecież co oglądać.
Muzeum Działdowskie zwiedzającym proponuje przede wszystkim pewną formę podróżowania, prawda, po treściach, poruszania się w, na zasadzie interaktywności, czyli, prawda, daje taką możliwość czytania, oglądania, odsłuchiwania, prawda, tylko tych rzeczy, które interesują, prawda, lub pewnych, prawda, nowości, których, te, które, prawda, były jak, no, dla zwiedzającego czymś, czymś, z czym się wcześniej nie zetknęli.
Niestety, wszystkie te atrakcje są dostępne dla zwiedzających tylko przez pięć dni w tygodniu. W niedzielę i poniedziałki drzwi muzeum już się zamykają.
Wynika to z pewnych ograniczeń, które spowodowane są po prostu małą ilością etatów, którym, prawda, dysponujemy. Mamy tak naprawdę czterech pracowników plus jeden stażysta, z tym, że pełne etaty posiadają dwaj pracownicy muzeum, prawda, i kolejny etap to jest trzy piąte i dwie piąte etatu.
Jak wynika z trwałości projektu unijnego, który dofinansował całą inwestycję, wstęp do muzeum przez najbliższe pięć lat musi być bezpłatny. Nie wiadomo, jak po tym czasie będzie wyglądało pobieranie opłat za zwiedzanie.
Wakacje to czas, kiedy dochodzi do dużej ilości wypadków drogowych. W miniony weekend nie obyło się bez kolejnych kolizji. dwudziestego piątego sierpnia przed godziną czternastą na skrzyżowaniu drogi krajowej numer siedem z szosą elbląską doszło do wypadku.
W niedzielę przed godziną czternastą na skrzyżowaniu Krajowej Siódemki z ulicą Szosa Elbląska doszło do zderzenia dwóch pojazdów. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że siedemdziesięciosześcioletni kierowca kampera nie zatrzymał się przed znakiem stop i zderzył się z jadącym z kierunku Gdańska samochodem osobowym. W wyniku tego zdarzenia cztery osoby trafiły do szpitala, w tym dwie dziewczynki do szpitala dziecięcego w Olsztynie.
Z samochodu osobowego, w którym podróżowała czteroosobowa rodzina, czterdziestodwuletnia kobieta trafiła do szpitala w Ostródzie ze złamanym obojczykiem i ogólnymi potłuczeniami. Jej dwie córki w wieku sześciu i trzynastu lat zostały przetransportowane helikopterem do szpitala w Olsztynie. Policjanci po raz kolejny apelują o ostrożność.
Apelujemy jak najbardziej, apelujemy o, o, o ostrożność. Chociażby w minioną niedzielę doszło na naszym, na naszym terenie, na terenie powiatu ostródzkiego do trzech wypadków, w którym do szpitali trafiło aż siedmioro dzieci. Także w ten ostatni weekend zdejmijmy nogę z gazu i zachowajmy szczególną ostrożność.
Policyjnych apeli nigdy nie za wiele, zwłaszcza w końcówce wakacji. Miejmy nadzieję, że kolejny weekend na drogach powiatu ostródzkiego będzie należał do spokojniejszych.
Szkoła. Miejsce, gdzie nie tylko uczymy się, ale również nawiązujemy przyjaźnie. Dla niektórych okres nauki to czas wspominany z sentymentem i łezką w oku, a dla innych ciężkim okresem, do którego woleliby nie wracać. Dzwonki w polskich szkołach zadzwonią już niebawem. Z tej okazji postanowiliśmy zapytać mieszkańców Ostródy o ich wspomnienia z czasów, gdy jeszcze chodzili do szkoły. Jak pan wspomina swoje szkolne lata?
Bardzo dobrze. Nie, zawsze zdawałem do następnej klasy.
No chyba tamten okres młodzieńczy, wszystkie osoby z klasy. No to chyba
A utrzymuje pani kontakt z osobami z klasy?
No z pojedynczymi, tak.
Tak.
Czyli przyjaźń przetrwała?
Tak, naturalnie, jak najbardziej. Nawet miałem niedawno, w tym tygodniu miałem spotkanie, więc bardzo miło, bardzo przyjemnie i, i polecam wszystkim odnowić stare kontakty.
No pewnie. Ja wróciłam na... Tak! Razem w jednej klasie byłyśmy. Nawet przedszkole odkopałyśmy.
Proszę panią, na naszej klasie, na Facebooku, pewnie, że tak.
Spotykamy się na zjazdach, które no, rzadko się zdarzają, ale oprócz tego jest parę osób, z którymi do dnia dzisiejszego jeszcze y, utrzymujemy kontakt.
Co pani najlepiej pamięta ze szkolnych lat?
Co ja pamiętam ze szkolnych lat? Wie pani, chyba tą swobodę, ten luz, te wariactwa, kawały, psikusy, o, chyba to najbardziej.
Moje szkolne lata się troszeczkę różnią od tych, które przechodzi teraz młodzież w ogóle. No nie mieliśmy takich wygód, jak są teraz takie wygody w ogóle w szkołach normalnie, ale bardzo miło wspominam, bardzo miło.
Co najlepiej pani pamięta ze szkolnych lat?
O, wagary!
O, hulanki w ubikacji.
Bardzo dobrze wspominam dyrektora szkoły, bo ja byłam sierotą, a on się mną <clears throat> zajął i po takiej byle jakiej szkole on mnie wziął na główną księgową. <clears throat> Ja dopiero po pięćdziesięciu latach do niego zadzwoniłam i mówię, panie, a on już miał dziewięćdziesiąt lat, panie dyrektorze, jak pan się nie bał?
A, nie, nie martw się pani, wszystko będzie dobrze, będzie w porządku, będzie okej, nie martwmy się, będzie wszystko.
nie, Ja się nie martwię, jestem stara, ale się nie martwię.
A co by pan zmienił w funkcjonowaniu oświaty obecnie?
No nie wiem, zlikwidowanie gimnazjów może, bo to nie wiem, czy to nie jest poroniony pomysł.
Z tymi podręcznikami, co się dzieje, że Jest dwoje dzieci, rok po roku nie mogą korzystać z tych samych książek. Dla każdego dziecka osobno trzeba kupować co roku książki. To jest masakra, skandal.
Nie pozwoliłabym puszczać mniejszych dzieci do szkoły.
Hmm, może niektórych uczniów, znaczy nauczycieli, którzy odnoszą się do uczniów, no biedniejszy, bogatszy, może tak, bo nie każdy nauczyciel jest wyrozumiały.
Uważam, że szkoła w systemie tym ośmioklasowym była zdecydowanie lepsza.
Oj, bardzo wiele, ale to podejrzewam, że nie jest temat na rozmowę na ulicy, bo to można by był temat rzeka, że tak powiem.
Mieszkańcy Ostródy wspominają miło czasy wczesnej młodości, gdy największym problemem była klasówka z matematyki, a do wakacji odliczało się z niecierpliwością. Po latach warto wrócić do tych chwil, by przypomnieć sobie beztroskie czasy.
Od września do października Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Nidzicy będzie organizował warsztaty Szkoła dla Rodziców. Projekt zakłada czterdzieści godzin bezpłatnych zajęć psychoedukacyjnych, mających na celu kształcenie i doskonalenie umiejętności wychowawczych rodziców.
Wyszliśmy z założenia, że lepiej wzmocnić rodziców w wychowaniu i w tym, jak sobie radzić z trudnościami w wieku dziecięcym i, i młodzieżowym, niż później mieć już interwencję w takich rodzinach. Szkoła dla rodziców jest jednym z elementów i polega na warsztacie, gdzie grupa rodziców do, dwu, do piętnastu osób przychodzi i pod okiem specjalisty z tego zakresu prowadzone są zajęcia.
Program zakłada wspieranie rodziny w jej prawidłowym funkcjonowaniu przez naprawę i ochronę więzi emocjonalnych, budowanie klimatu zaspokajającego potrzeby miłości i bezpieczeństwa, a także tworzenie lokalnej grupy wsparcia, w której rodzice mogą nie tylko zyskać pomoc w rozwoju życia osobistego i rodzinnego, ale również inicjować zmiany na rzecz rozwoju rodziny i społeczności lokalnej.
W ramach jakby zapisów rozpowszechniamy to dla całej społeczności gminy Nidzica. Będą na pewno ogłoszenia w kościołach, to już w tamtym roku praktykowaliśmy, pracownicy socjalni i jakby pocztą pantoflową osoby, które już były tą szkołą dla, obie-, szkołą dla rodziców objęci, będą polecać jakby swoim znajomym te warsztaty.
Zajęcia rozpoczną się piątego września, a prowadzić je będzie specjalista z zakresu psychologii. Zapisów można dokonać osobiście w siedzibie ośrodka lub telefonicznie u koordynatora projektu, dzwoniąc pod numer osiemdziesiąt dziewięć sześćset dwadzieścia pięć dwadzieścia dziewięć czternaście.
Grupa uczniów z Zespołu Szkół Rolniczych imienia Wincentego Witosa w Ostródzie podjęła się realizacji pewnego projektu. Młodzi ludzie postanowili stworzyć produkcję wzorowaną na słynnej serii filmów Obcy. Ambitnie, tym bardziej, że głównym celem produkcji jest zebranie pieniędzy na cele charytatywne. Pomysł był, scenariusz również, ale skąd wziąć materiały potrzebne do stworzenia kostiumów i scenografii?
Takim pomysłem na zebranie materiałów wpadł mój kolega praktycznie, który powiedział, że po sklepach można znaleźć różne tam, nie wiem, jakieś kartony, jakieś farby, popytać się, czy może jakieś tam stare nie mają na magazynie. I tak naprawdę to zbieraliśmy to przez jakiś tam okres trzech, czterech miesięcy nawet. I naprawdę znaleźli się też ludzie, osoby prywatne, które udostępniały jakieś tam też farby, pędzle. Nawet tutaj chodzę do szkoły, to przedstawiłem cały projekt panu dyrektorowi, też tam pomagał uzbierać te materiały.
Piotr, możesz zerknąć na chwilę na mostek?
Chwileczkę, tylko skończę obserwację.
Coś wiesz już o tym?
Niewiele, to, na co, to coś na pewno samo zejdzie, ale kiedy to nie wiem. Nie rozumiem, dlaczego to siedzi mu na twarzy.
To ty jesteś naukowcem, który zlekceważył zasady.
Już tobie tłumaczyłem to.
Zobacz, co się dzieje. E, Ja grałam Ewę Signua, czyli panią kapitan na statku. No i byłam generalnie jedyną dziewczyną na, w obsadzie.
Oczywiście to nie było łatwe zadanie, trudne warunki były, troszeczkę mało miejsca, kamera szkolna tylko jedna była, no także film jest na pewno amatorski, ale jak mój kolega określił, powiedział taki cytat e, swój, swojego autorstwa, że potrafi ze śmietnika zrobić kino, bo budżet generalnie według moich wyliczeń tego filmu, które były pieniądze takie przez nas wsadzone w ten film, to było pięćset złotych.
Dokładna data oraz miejsce premiery filmu nie są jeszcze znane. Prawdopodobnie efekty pracy młodzieży ujrzą światło dzienne już we wrześniu. Planowane remonty w nidzickich placówkach podległych Zespołowi Obsługi Oświaty i Sportu zostały już wykonane. Poprawa estetyki i funkcjonalności szkół i przedszkoli jest prowadzona systematycznie od sześciu lat.
Na przykład w zespole numer dwa, szkół numer dwa były przeprowadzane docieplenie, było przeprowadzone docieplenie zewnętrznych ścian, zmieniła kolor elewacja, pojawiły się napisy informacyjne, co to za placówka. W zespole szkół numer jeden wymalowano korytarz.
Projekty unijne są realizowane w nidzickich placówkach od lat. Wprowadzają one świeżość do szkół, co pozwala uczniom na rozwijanie również swoich zainteresowań.
W dwójce będzie również realizowany program Comenius. To jest program, który pozwoli na wymianę młodzieży gimnazjalnej, na współpracę z takimi krajami jak Belgia, jak Włochy, Hiszpania, Portugalia, Turcja. Uczniowie będą mogli, mieli możliwość wyjazdu, a takim motywem przewodnim będzie ekologia.
Nadchodzący rok szkolny w Nidzicy zapoczątkuje wiele innowacji pedagogicznych na wszystkich poziomach edukacyjnych. Miejmy nadzieję, że wszystkie te zmiany pomogą przedszkolakom i uczniom w ich rozwoju, a ich samych zachęcą do nauki.
Prawie każdy żeglarz w Ostródzie swoje pierwsze kroki stawiał na przystani klubu wodnego Ligi Obrony Kraju. I choć prym w organizowaniu regat w dawnej Perle Mazur wiedzie klub żeglarski, to raz w roku L O K organizuje swoje zawody. dwudziestego czwartego sierpnia odbyły się regaty o błękitną wstęgę Jeziora Drwęckiego.
Od dwudziestych lat prawie corocznie nasze jezioro y, organizowane były właśnie takie regaty na tym jeziorze. W sześćdziesiątym szóstym roku odbyła się ostatnia wstęga i po czterdziestu pięciu latach, w dwa tysiące jedenastym roku, nasz klub przy patronacie Urzędu Miasta, Urzędu Gminy, czyli burmistrza, wskrzesił tą imprezę i to już jest trzecia błękitna po czterdziestu pięciu latach przerwy. I jesteśmy no, dumni z tego, będziemy się starali po prostu, żeby te regaty były cykliczne, żeby już nie było sytuacji, że ta impreza zniknie z kalendarza, że tak powiem, naszego pięknego jeziora.
Od czasu ich wznowienia regaty cieszą się dużą popularnością wśród pasjonatów żeglarstwa. Przy okazji rozgrywania wyścigu o błękitną wstęgę odbyły się czternaste otwarte regaty klubowe spotkania na wodzie. W zawodach udział wzięło dziewiętnaście jednostek pływających.
Liga Obrony Kraju właśnie jest to organizacja dla ludzi, jest to stowarzyszenie i jesteśmy dla ludzi. Organizujemy takie imprezy właśnie dla ludzi. Jeżeli przybywa, im więcej ludzi przybywa na taką imprezę, tym dla nas jest po prostu lepiej. No po prostu mamy satysfakcję z wykonanej, z wykonanej pracy.
Żeglarze tym razem na pogodę nie narzekali, a zawody zostały rozegrane w dość szybkim tempie. Wyścig o błękitną wstęgę wygrał Jerzy Tracz na łodzi Graszka dwa. Spotkanie na przystani było dobrą okazją do rozmów na temat reorganizacji działalności Ligi Obrony Kraju na terenie Warmii i Mazur.
To wiadomo, są takie nie inne czasy, jest dość ciężko. Właśnie w tej chwili zarząd główny Robi reorganizację, no ale to w celu właśnie takim, żeby po prostu się przystosować do dzisiejszych czasów, żeby po prostu w dalszym ciągu istnieć i no jak najdłużej, miejmy nadzieję, że, że to w nieskończoność.
A jak miewa się L O K tutaj w Ostródzie?
No, L O K w Ostródzie miewa się dość dobrze. Co prawda w Ostródzie mamy jedynie ten klub wodny, a szkoda, cały czas namawiam, żeby w Ostródzie powstały również inne działalności.
Od lat władze wojewódzkie chciałyby, aby w Ostródzie powstał zarząd powiatowy, tak by L O K mógł zacząć działać na innych płaszczyznach. Pierwszy raz w historii Superligi Tenisa Stołowego region Warmii i Mazur będą reprezentowały dwie drużyny. W najważniejszych krajowych rozgrywkach występować będą zespoły z Działdowa i Ostródy. Los sprawił, że do derb województwa dojdzie już w pierwszej kolejce spotkań. trzeciego września beniaminek rozgrywek Dekorglass Działdowo podejmie u siebie Kondo Hotels Morliny Ostróda. Telewizja Mazury zaprasza na transmisję internetową z tego spotkania. Początek meczu o godzinie dziewiętnastej. Relacja na żywo na stronie w w w kropka telewizja mazury kropka p l. Na retransmisję całego meczu zapraszamy w środę czwartego września przed ekrany telewizorów.